I nie zrobi tego. A Luluś musi teraz grać Drama Queen.
T R.
No tak, Trick Room.
Mhm. O, może jakaś, może jakąś prośbę do nich, nie wiem, żeby zobaczyli, na jakim poziomie są teraz ten w Twitch Plays Pokémon, bo tam się męczyli.
No kogo to obchodzi?
Mnie obchodzi.
Przecież tego nikt nie ogląda.
Ja oglądam.
No.
Po pięć minut.
I patrz. I tu będzie leciał setup tri- setup Trick Rooma. Zastanawiam się, jak naj, najskuteczniej gościa udupić w tym momencie. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to jest Rock Slide plus pozbycie się własnego Staraptora. Wydajesz z siebie jakieś dziwne dźwięki, takie hmm, hmm, hmm.
No, już czasami. To, to alergiczne, niestety.
Okej.
Po to właśnie wcześniej przyjmowałem leki, żeby ich już nie mieszać z alkoholem. E, tutaj padł, tutaj padło takie fajne znanko. You don't fuckle with Shackle.
Wow! Napiłbym się, ale szkoda mi przepoi. Słucha.
Drugi wujek na, drugi wujek na Twitchu? Ktoś ten pyta się Sky?
Nie wiem o co...
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie, no.
No, ale to, no to, to jest...
Ty, gość zmienił sobie atak z obroną. <laughs> To będzie śmieszne.
Aha.
Wystawiamy Mańka. Chcieliście Mańka, to jest Maniek. Oto przed wami magiczny tam, o tu ma... O tu, tak, tu, dobrze pokazuje Maniek. Jesteśmy, wiesz, mamy odwróconą kamerę.
No rzeczywiście.
Mhm.
No jak ty pokazujesz tam, to ja pokazuję.
Ale to dobrze pokazuje mimo wszystko.
Mhm.
Mhm.
Dobra.
Popatrz. We, we so crazy.
Dobra.
E, dobra, mega ewolucja.
Szalonyś.
I T-Bolt.
Drugi wujek na Twitchu? Ktoś ten pyta się Sky? Ja też nie wiem, o co chodzi. No, ale to, no to...
Yoshi, patrz jakie ma Yoshi rozkminy ciekawe.
Mhm.
Ciekawe, czy ten Togekiss też będzie próbował postawić Trick Room. Ty, on ma Protekta? Ty, on ma Protekta.
Ja tu widzę, że ten Shackle to może być jego as w rękawie.
Co? Jak on uniknął? Gość ma tego. Gość ma ten śmieszny haksowy item taki. Co on pozwala uniknąć ataków. O, gość ma Jon. No nie, dobra, to gość już wygrał. Gość już wygrał. Jak ma Jon, to już wygrał. To jest pewniak.
Nie, żebym się nie cieszył.
Ale on nie wygrał, wiesz, ja sobie jaja teraz robię, wiesz?
Ale spokojnie, no.
Mhm, mhm, mhm.
No to, to tylko świadczy o poziomie mojej wiedzy.
No tak, i gość double protect jakiś się bawi. Co to chodzi? Ja mu nie dam.
No trochę to po, po to jakiś tak polatającym to tak, to, to.
Mhm. Po Togekisie. A mi teraz zaśnie y, Garchomp, to będę się troszeczkę dłużej pieprzył z Szaklem, ale to Szakl to...
To Shuckle.
Oni dopiero widzą, że ten, że...
Że Bright Powder, no.
No, trochę, trochę tak się głupio czuję, ale...
Uuu, Ferrothorn.
O, pozdrawiamy fero... Fero...
Feromony.
Feromony. Nie no, nie no, akurat pamiętam, że jak grałem po raz pierwszy w Blacka, to dużo ułatwił. Znaczy, znaczy do ognistych, do, do starć z ognistymi to to pasował jak pięść do oka, ale... Ale, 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 ale tak gdzie...
Ale teraz patrz, o, ognisty atak. Uuu, smażony Ferrothorn. Raz. Dziękuję.
One shot, one kill.
Mhm. Mhm. Tak jak to robi ten Lumpy yy, z tego, yy, z Happy Tree Friends.
Mm. Mhm.
Mhm.
No.
Uuu, Rock Slide. Ta siła! Ta siła!
Tutaj szaku.
Hashtag siła.
Siła razy moc.
Siła razy kleszcz. Dobra. Spierdalam Manectrikiem. To jest najlepszy ruch w tym momencie. Przyda mi się jeszcze ten Intimidate na tym Gunwie zrobić. O Jezu, wiem co zrobię. Oddam mu mojego Choice Spexa, to będzie musiał cały czas używać tego samego ruchu. Jest bardzo zły plan. To znaczy dla niego zły, dla mnie jest jak najbardziej w porządku. O, jeszcze Garchomp uniknął ataku. Ihi.
Mhm.
Ty, a po co, jak ja mogę w niego napierdalać przecież tym hydropompą?
Żeby mieć z niego pompę.
Ehe, hydro nawet. Pompa.
Hydro, pompa.
Mm, hehe.
Hehe.
Tak, podcast mi się przypomina.
Heheszki. No.
Hydropompa w podcaście.
No.
O nie. Uuu, Earthquake. Fajnie, że mi trafi za jakieś marne obrażenia Garchompa i tyle. Lel.
Mistrz pozorów.
No cały problem polega na tym, że albo ja go nie trafiam, albo teraz pewnie zrobi Protecta bezcipką. Ale już przegrał, no także będzie trzy jeden Kleszczu.
Może miał trzy, trzy, cztery, jeden, bo chyba ci nic nie zabrał.
Ja sobie sam zabrałem Staraptora, żeby się pozbyć yy, Slowbro.
A, no dobra.
Bo mi, bo mi maści.
Dobra. Ja się nie kłócę. Dobra, to jest. Tego się obawiałem, że może być maraton, ale na razie jest spokojnie. To jest na razie trzeci.
Tak, zdrówko.
Czekaj, ale wiesz co, już o zapojkę bym poprosił.
Aha.
No bo już zapojeczki mam trochę tak...
Skromnie. To weź zdejmij sprzed kamery, nie będziemy pokazywać, że to jest z biedy.
Dobra,
Ale to, no daj po prostu niżej, no.
dobra.
Tak górą, no jasne, stary. Jak to dam ci do pełna, to już nie będzie problemu.
Na dwie, trzy kolejki jak najbardziej, dzięki.
Tak.
Aj, tam z biedy, będę zazdrościć najwyżej.
Would you like to save the last battle video?
Hydropompa, no co ty.
No.
Dobra, znowu. Poz... Nie, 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 to jest coś innego, co nie, pan Lemony.
Uff.
Masz jakąś propozycję?
Może wszystkich kobiet, które nas oglądają.
Tak, za wszystkie kobiety, jeśli...
Tak, tak. Czyli pewnie jest tylko Shippo.
Nie, Tyma jeszcze jest.
O Jezu, jest... O Jezu, zapomniałem faktycznie.
Ale będzie hejt!
O nie, to się, to się wytnie, to się wytnie, wytnie.
Jutro! A media milczą. Dobra, no to za wszystkie kobiety.
Skromnie. To weź zdejmij sprzed kamery, nie będziemy pokazywać, że to jest biedne.
Te mentalnie też.
Proszę.
Dziękuję.
Nie ma za co. O! Sypią mi się z twarzy. O! Diva da Monkey. Sorry, ale ktoś ma strasznie słaby rating, więc prawdopodobnie go rozpipczę.
Co my tu mamy?
O Jezu! To jest pożywka dla Garchompa i Rotoma. Ale wyjdzie sobie Garchomp. Wyjdzie sobie Kangaskhan. Albo nie. Tak, tak.
Ludzie, ludzie zaczynają być wyrozumiali.
Dla ciebie?
Jak tak dalej pójdzie, to sam zaliczę zgona.
Nie, to znaczy wiecie, nie, nie, niczego, nic na siłę, nie? Jak już będziemy mieć dość, będziemy wiedzieć, że mamy dość, albo ja, albo Kleszczu, albo obydwaj, no to wtedy przerwiemy streama, bo nie będziemy się faszerować. Mm.
Tym bardziej, że jestem na, na dość silnych lekach, lekach alergicznych. Ale no specjalnie je przyjąłem wcześniej, żeby żadnych tam przygód nie było. Ale na razie jest w porządku, nie, nie ma, nie ma żadnego problemu.
Także, jak to się mówi, także tego.
Także tego.
No.
Dlatego szwagier i ja zgarniamy odszkodowanko, Kleszczu ubezpieczon. Ja, ja najpierw czekam na akt... na akt ślubu, czy coś w tym stylu, bo na razie nie widzę żadnych papierów.
Akt zgonu.
Ale wiesz, żeby ty otrzymała odszkodowanie, musi być najpierw moją żoną.
Ej, musi być jeszcze spokrewniona z Drokerem, jak chce się podzielić chyba. Jak coś takiego. Chyba że możemy jakoś tam...
Że, że, że trójkąt powiadasz.
No.
Bo, e, jak to było? Bigamia?
Bigamia, no.
Bigamia właśnie.
Mhm. Ha, albo harem.
Ludzie już też właśnie widzę, że wyczuli, że tu będzie się działo.
Co, co będzie się działo? I na czym?
Po wsparciu. Chyba dopiero tym zobaczymy.
A, bo, a, się działo, bo myślałem, że coś na czymś będzie siedzieć. Ups, Delphox spadł!
<laughs> O, jaka szkoda.
Jest ta piosenka taka i ludzie sobie robią śmieszki, wiesz, what does Delphox say? Zamiast what does the fox say?
Ej, to jest dobre.
No, to już stare jest, jak, to jest stare jak szósta generacja. Ale takie śmieszki sobie ludzie robią, no.
No ale w moim przypadku ignora... <coughs> ignorancja nie jest niczym zaskakującym.
A to nie, nie, to muszę ci przyznać rację.
Mopcia coś sugeruje oświadczyny.
No to proszę bardzo, macie Twitcha.
Nie, przez internet takich rzeczy się nie załatwia.
A to na micie. Będzie Pokemit w Krakowie, to już wiedzcie ci, co nie wiedzą.
No, warto być.
Tak! Kangaskhan przetrwał.
Warto być. Ja tam będę.
A jeśli Kangaskhan przetrwał, to znaczy, że może być cztery zero.
Weź nie strasz.
<laughs> Nie straszę. Ja tylko, ja tylko przepowiadam przyszłość.
No nie ukrywam, że nawet ja widzę, że
Co? A, dobrze, uderzył Garchompa. Jezu, patrz, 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 nic się nie stało. Uhuhu. Uhuhuhu.
szwagier z Tadzikiem wszystko może.
Tadzik to jest auto, tak?
Nie, to jest pan Tadeusz.
A, ten Tadzik. Myślałem, że to jest jego auto, nie wiem. Ten Tadzik to coś tak... Nie, nie, nie. Aha, to, to że, że wódka. Nie, żubrówka lepsza.
Kwestia gustu.
Nie wiem, ja po prostu...
Byleby tylko nie absolwent.
By, byle by tylko nie biała, wiesz, w moim wypadku. Ja wszystko, co nie białe, to chętnie.
Ja absolwentu. Jak byliśmy na biwaku po zakończeniu matur, to to było paskudne. To, to było po prostu ohydne.
Okej.
Nie wiem czemu, ale...
Okay. Opowiadajesz o tym psychologowi?
O, jeszcze nie, jeszcze ta, termin jest do ustalenia.
Okej, dobra.
Żubrówka też będzie? Będzie żubrówka, oczywiście.
Ale jest cały czas żubrówka.
Jest cały czas, spokojnie.
No. Jeszcze?
Ale to...
Jesz jeszcze nie brakuje. Tym chata bogata, co ukradnie tata, tak? No, to się nie przejmujcie.
Mhm.
A, siedzi! Koniec, cztery zero! Kleszczu.
Zmasakrowałeś jak Janusz Korwin-Mikke lewactwo. No, nie ukrywam, że to będzie, że to będzie trudniejszy moment.
Aha, to będzie...
To będzie, to będzie dużo trudniejszy moment. No, Jezu, już. Dobra, to muszą być dwie.
Dwie, ale możesz w trakcie walki drugą, żeby nie było tak na hop siup.
No, może w trakcie walki, spokojnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. To druga cię czeka. Na pewno cię czeka.
Aha. Daj mi sekundkę.
Nie, nie chcę tego zapisywać, to była tragiczna walka, to było jednostronne bardzo. Koleś mi nic nie zrobił. Nawet mi jednego poka nie to co to ma być? Nawet Kleszczowi nie dał. A mu, ej, a może to ktoś z czatu chce cię upić? I specjalnie dla beki wziął jakiegoś monotypa.
Ale to i zaraz, to, to pisze, że to są mastersi, tak? To, to, to każdy może tym brać udział, tak? Czy...
Aha, Ajuru, Ajuru, tak, tak, żu- nie, żubrówki chyba nie będzie na micie. Zobaczymy, co będzie, ale nie chcemy tam się mocno alkoholizować. Sohaib.
Przynajmniej nie po dzisiejszym.
Sohaib, no on ma jakiś taki śmieszny rating. O, o, ty czekaj, ej, u, o, to śmieszny team jest jakiś.
Macie opóźnienie w czytaniu komentarzy. Jak, jak jest cztery zero, to Tak, będzie, będę ciągnąć po raz drugi.
Jak możemy mieć opóźnienie w czytaniu komentarzy?
Daj to żubrówkę, bo oni będą zaraz będą mi stękać.
Nie, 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 nie Kleszczu, nie, poczekaj chwilę.
Ale tylko nalej, tylko nalej, spokojnie. Nie, nie, ja nie...
Ale po, po to po co ma się grzać?
Ale nie będzie się grzała. Fizykę zaliczyłem na cztery i pół, nie zagrzeje się.
Będzie się grzała.
Dobra, nie będę się sobą kłócić.
No. To, to tutaj musisz wyłączyć prawa fizyki, a włączyć prawa picia.
Pr prawa, prawa Gonza.
Prawa picia. To jest szkoła, szkoła picia. I Tyma będzie drugi raz, tylko chyba słabo słuchasz tego, co mówimy.
No. Jeszcze potrafię czytać.
A ja, ja potrafię świetnie, ja tylko jeden, to mi tylko wiecie, szybciej krąży.
No, ale już widzisz, już się prują.
Double drink, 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 drink. Dobrze, to, to może ja ci tam naleję.
No.
O, i wiem, i przy pierwszej krwi wypijesz, o. Czyli jak pierwszy popadnie, nieważne po której stronie, to wtedy to sobie gulniesz.
No, dobra. O Jezu! Ale będzie wyzwanie. Dobra.
Możesz postawić tu przed laptopem, bo i tak nie piszesz.
No właśnie. No właśnie też tak myślę, że... Ale tak postawić...
A jak będę miał pijanego laptopa, to nic się nie stanie. A może na laptopie, bo on jest płaski.
Ja cię, co za technologia.
No.
Dobra. Jakby co jest tutaj gotowe. Jak się umówiliśmy, kiedy się, kiedy będzie tak zwany first blood,
Mam na palcach.
pierwsza krew.
Na pierwszą krew będzie double drink.
A daj safojkę. Bo dolej już.
Jeszcze. Kleszczu. Jesteś nieekonomiczny.
Bo się wydro... Bo się, bo się zakończy ten.
Trzeba było mówić, że jesteś taki nieekonomiczny, to byśmy wzięli cztery litry.
Spokojnie. Nie, tylko dowiem tylko do połówki. Będzie, przynajmniej będzie, będzie leżeć też przy mojej stronie, bo podejrzewam, że będę teraz trochę... Że w ogóle jaki tam skład był?
Tam? Gdzie skład? Jaki skład?
A, ten.
O, ty patrz, patrz, Wapek nas wyzywa od Meneli. No, chciałbyś, chciałbyś, Wapek.
Zazdrościcie?
Właśnie. Mamy wódkę, nie? To zazdrośniki. Ale brzydki ma design w ogóle, popatrz, jeszcze gra murzynem. A nie, czekaj, ja też gram murzynem, okej, no dobra. Ale mam brzydkie ciuchy. Jak można w tej grze nosić brzydkie ciuchy?
Piąteczka.
Ja nie rozumiem. I teraz pewnie y, to jest jakiś super pro gracz, więc poleci na pewno podwójny y, fake out albo jakiś swagger. Zaraz mnie będzie tutaj ciął.
Albo self-destruct.
Nie, aż tak źle to nie ma. E, to ja sobie pocisnę podwójnego protekta, bo tu w sumie nic więcej nie zrobię. Muszę sobie sprawdzić, co on będzie tutaj kombinował.
Chyba to jest... To akurat to, to co zrobił, było dość przewidywalne. W ogóle te mega kamienie robię taką znaczącą różnicę, bo w sumie pamiętam, że kiedyś rozmawiałem, że kiedyś rozmawialiśmy o tym i tak w sumie jeszcze nie było tak do końca wiadomo, bo to był dopiero początek.
Tak, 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 tak. Wiesz co, no, części robią, części nie robią. O fuck! Trick Room.